Witajcie moi drodzy, przed Wami specjalne wydanie wiadomości Toca Life World. Właśnie znajdujemy się w centrum tragicznych wydarzeń. Dobra, dobra, mów tylko głośno i wyraźnie. Wszyscy muszą się o tym dowiedzieć. Rozpoczęły się wakacje, rodziny właśnie obległy nasz park. Jednak tutaj doszło do tragedii. Pewna para nagle została bardzo, ale to bardzo skrzywdzona. O nie, kochanie, co my mamy teraz zrobić? Miejmy nadzieję, że policja nam pomoże. O nie, najgorsze, że już nawet telewizja przyjechała. Moi drodzy, proszę wyraźnie i głośno powiedzieć wszystkim naszym widzom, o co tutaj chodzi i jak możemy wam pomóc. Otóż byliśmy sobie na rodzinnym pikniku, aż tu nagle porwano naszego synka, malutkiego, no i, i, i widzieliśmy jakiegoś mężczyznę, który się z nim oddala. To jest porwanie. Błagamy, błagamy, zwróć nasze dziecko. To niemożliwe. Gdzieś tutaj muszą pozostać jakiekolwiek ślady. Zrobię zdjęcia, może uda mi się zebrać jakieś dowody i pomóc w tej sprawie. Błagamy cię, porywaczu, oddaj nasze dziecko. Jesteśmy w stanie zapłacić każde pieniądze, tylko błagamy, niech nasze dziecko już do nas wróci. Jak słyszeliście, kochani, to wcale nie jest łatwa sytuacja. Taka rzecz zdarzyła się po raz pierwszy w świecie Toca Life World. Miejmy nadzieję, że nasza policja oraz wszyscy mieszkańcy pomogą. A właśnie, zapytajmy okolicznych świadków. Ja to tam nic nie widziałem. Ja to jestem w parku z psiakiem. Nawet nie zwróciłem uwagi na tę rodzinę. I naprawdę nie widział pan nikogo, kto by się oddalał z małym dzieckiem? Nie, nie, naprawdę, na nic nie zwróciłem uwagi. No i to właśnie wydaje mi się być podejrzane. Och, zrobię mu kilka fotek. Może on jednak zna tego porywacza. Panie policjancie, panie policjancie, niech pan nam pomoże. Otóż śledztwo trwa. Mamy już zebrane pierwsze dowody. A was, kochani, proszę, abyście udali się do domu. Może jakimś cudem porywacz tam podrzuci wasze dziecko. A my teraz będziemy działać. Proszę nam dać znać, i jeżeli odezwie się porywacz, być może chce jakiegoś okupu. Okup? Porwanie? Skrzywdzona rodzina? To są niebywałe rzeczy. Na bieżąco będziemy śledzić całą sytuację. Puszczaj mnie! Puszczaj mnie! Oddaj mnie w tej chwili do rodziców! Czego ode mnie chcesz? Puszczaj mnie! Haha, nie tak łatwo. Mamusia i tatuś będą musieli słono za ciebie zapłacić. Ja się dowiedziałem, rodzice są bardzo bogaci, więc ty zostajesz ze mną, siadaj tutaj, nie ruszaj się stąd. Och, ile tutaj zażądać okupu za ciebie? Jesteś okropny, okropny! Jak możesz tak robić? Moi rodzice na pewno cię znajdą. Policja na pewno cię złapie. O, nie wydaje mi się. Nikt nie ma pojęcia, że siedzimy bardzo, ale to bardzo głęboko pod ziemią. <laughs> Nie ma takiej opcji. Och, teraz trzeba zażądać okupu. No dobra, biorę telefon do ręki, no i dzwonimy. Dzwonimy do rodziców.
O, oby tylko odebrali. A co, co to jest? Nie odbierają? Jak to? Mieli odebrać od razu, żebym powiedział, ile chcę pieniędzy. Co jest z tymi twoimi rodzicami? Nie chcą cię z powrotem w domu? Nie, nieprawda, nieprawda. Chcą, żebym wrócił. A jak nie, to sam wrócę. Ucieknę stąd. O nie, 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 nie. Stój, stój, stój. O, widzę, że jesteś nieosłuchany, więc muszę cię trzymać bardzo mocno. Ja nie dam rady, kochanie. Kazali nam wrócić do domu, ale jak ja mam tutaj tak siedzieć? Nie, ja nie dam rady. Musimy sami go poszukać. Musimy sami go znaleźć. Oj, miejmy nadzieję, że Adaś szybko się znajdzie. O, chodźmy go poszukać. Ale gdzie mamy szukać? W parku, w lesie, w mieście? Nie wiadomo. Może w sadzie? Nigdzie go nie ma. Poczekaj, tutaj jest jakaś opuszczona chata, może tam ich znajdziemy. O nie, tutaj również nikogo nie ma. Nie, to jest bez sensu. Policja musi nam pomóc. A co to takiego? Jakiś nieznany numer do mnie dzwoni. Odbierz, odbierz, może to jest ważne, odbierz. Halo, halo, słucham, o co chodzi? <gasps> Jak to? To ty, wstrętny porywaczu, w tej chwili oddawaj nasze dziecko. Jak możesz, jak możesz tak robić? Co, co, ile? Milion złotych? <gasps> O, czy ja dobrze słyszałem? Porywacz powiedział, że ma nasze dziecko i chce milion złotych. O nie, o nie, musimy wypłacić wszystkie nasze oszczędności. Tak, i powiedział, że jak mu zapłacimy, to zwróci nasze dziecko. Tak, dobrze słyszeliście. Milion złotych. <laughs> Będę bogaty. Będę obrzydliwie bogaty. I to wszystko dzięki temu, że mam tego dzieciaka. A umowa jest taka. Spotykamy się później w parku. Przynosicie pieniądze w teczce. Nikogo innego z wami nie ma. Teczka lub walizka mają być przyszykowane, a wówczas zobaczycie swojego syna. Mamo, mamo, tato, ratunku! Mamo, tato! Cicho siedź, cicho bądź. Nie powinni cię słyszeć. Cicho powiedziałem. Kochanie, ja słyszałam głos naszego dziecka przez telefon. To jest prawda, on naprawdę go ma. O, szybko wypłacaj te pieniądze, szybko! Już jestem, moi drodzy, dowiedziałem się o wszystkim. W takim razie robimy tak. Pan wypłaca pieniądze i szykuje walizkę. Ja i moi koledzy policjanci zrobimy obławę. Złapiemy tego gagatka. Nie możemy pozwolić, aby jeszcze kiedykolwiek zrobił jakiemuś dziecku taką krzywdę. Tylko błagam, uważajcie, żeby tylko naszemu dziecku nic się nie stało. A ty, kochanie, wypłacaj pieniądze. Uwaga, uwaga, czas na najnowsze informacje w sprawie porywacza ze świata Toca Life World. Otóż okazuje się, że porywacz zażądał Wielkich pieniędzy w zamian za dziecko. Okazało się, że to jest naprawdę straszna osoba. Milion złotych za dziecko? Hmm, kogo go by było na to stać? Jednak dowiedzieliśmy się... Co? Co się dowiedziałaś? Mów, mów, mów szybko wszystkim, bo sam jestem ciekaw. Że rodzice chłopca są bardzo bogaci. No i mają wiele milionów złotych na koncie. Część pieniędzy wypłacę z bankomatu. O tak, ale nie mam tego zbyt dużo. W bankomacie, o nie, skończyły się pieniądze. Ile tego tutaj jest? Nie no, zdecydowanie to nie jest milion złotych. To jest tylko kilka tysięcy. Muszę to wszystko ładnie posegregować. Skrytka, skrytka, jaki miałem numer skrytki? Muszę sprawdzić, która skrytka jest moja, tam gdzie są pieniądze. No nie, wszędzie mam pochowane jakieś pamiątki rodzinne. O nie, gdzie są moje pieniądze? Dobra, ostateczna wersja. Muszę wejść do mojego sejfu. Lecz tylko ja znam specjalny kod. Musimy otworzyć drzwi, żeby tylko nikt się nie zorientował. Dobra, otwieramy drzwi. No i tutaj będę miał milion złotych. Bierzemy jeszcze więcej pieniędzy. Pieniądze, pieniądze. Pozbędę się wszystkiego, żeby tylko zdobyć ponownie mojego synka. Dokładam jeszcze pieniądze tutaj i chyba starczy. Kochanie, masz to? Masz to milion złotych? Tak, mam, kochanie, mam, tylko teraz to trzeba schować do jakiejś walizki. Nie wiem, czy to wszystko się zmieści tutaj w środku. Chyba nie ma takiej opcji. No dobra, będziemy musieli to wszystko dać w tym wózeczku. Uwaga, uwaga, czas za chwilę na przekazanie pieniędzy. Cała akcja odbędzie się chyba w parku. Musimy tam być, musimy to zobaczyć. Musimy poznać tego porywacza. Kto to taki? Może twój sąsiad? Może twój znajomy? A może twój wujek albo ciocia? Nigdy nie wiadomo, kto mieszka obok ciebie. No dobra, mały, już czas. Chodź razem ze mną. Ale gdzie ja mam iść? Zostaw mnie! Chcę wrócić do rodziców. Cicho, cicho bądź. Muszę do nich zadzwonić. Umawiamy się za dziesięć minut w parku. Jeżeli was nie będzie, nie zobaczycie więcej syna. A jeżeli jesteście, to zostawcie pieniądze. <laughs> Zrobimy małą wymianę. Pieniądze za dziecko. A teraz chodź. Jesteśmy na miejscu. Dobra, jeszcze nikogo nie ma. Ale ty, mały, o nie, ciebie nie będę tak trzymać. Ty to musisz się schować. Wskakuj tutaj. No, idealnie schowane za krzakami. Nie ma tak łatwo. Od razu cię rodzice nie znajdą i od razu cię rodzice nie dostaną. Najpierw, ha, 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 moje pieniądze. Co, co? Dzwoni telefon? A, są już na miejscu. Kochanie, kochanie, to tutaj się wszystko zaczęło. Tutaj porwano naszego syna. Och tak, jesteśmy już na miejscu. Dzwonię mu o tym powiedzieć. Mamy zostawić pieniądze przy ławce. Dobrze, moi drodzy, zróbcie tak. Ja będę czekać w ukryciu i od razu go złapię. No nie, no nie, co za emocje. Aż płonę od samego środka. To najlepsza relacja, jaką kiedykolwiek robiłam.
A ja nigdy w życiu nie zrobiłam zdjęcia prawdziwemu porywaczowi. Co tu się dzieje w świecie Toca Life World? Uwaga, uwaga, nadajemy na żywo z parku. Tutaj właśnie dojdzie do wspaniałej akcji. Za chwilę rodzina odzyska swoje dziecko. Dobrze, kochanie, zostawmy tutaj pieniądze. O, tutaj jeden stosik, teraz drugi. Dobra, a teraz odejdźmy, odejdźmy, schowajmy się. Są pieniążki, są! A, będę bogaty! W końcu los się do mnie odwrócił. Ach, ile pieniędzy! O, telefon już mi jest niepotrzebny. Pieniądze, pieniądze, wszystko moje. Teraz mogę uciekać. Stać! Policja, stój, nie ruszaj się! O, jaka policja? Ja, ja, jaka policja? Ja sobie przechodziłem tutaj i, i, i po prostu znalazłem te pieniądze i zabrałem. Stój! Prawdopodobnie to ty jesteś porywaczem. Ach, gdzie jest dziecko? Gdzie jest dziecko? Oddawaj naszego syna! Oddawaj go w tej chwili! Nie wiem, o czym wy mówicie. Znalazłem pieniądze. Znalezione, nie kradzione. Nie wiem nic o żadnym synu. O, zostawcie mnie w spokoju. Szybko, szybko uciekać, uciekać, uciekać. Wezmę tego dzieciaka z powrotem. To jest plan idealny. Będą musieli mi jeszcze raz zapłacić. O nie, mam cię. Zrobiłam ci pełno zdjęć. Mam dowody. Teraz już wiemy, że to ty jesteś porywaczem. Panie policjancie, to był on. Łapać go, łapać go szybko. Zrobiłam mu mnóstwo zdjęć. Nie dość, że ma pieniądze, to jeszcze dzieciaka. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dostałeś pieniądze, oddaj mnie rodzicom. <laughs> Nie, nie tak łatwo. Pieniążki, pieniążki, trochę za mało. Myślę, że jeszcze raz do nich zadzwonię i poproszę o jeszcze więcej pieniędzy. Stać! Policja! Teraz już wiemy, że to ty. Oddawaj dziecko, oddawaj w tej chwili. A ty zostajesz aresztowany. Stój, nie ruszaj się! O nie, aż mi się zrobiło niedobrze. O nie, już nie mam gdzie uciekać. Mamo, tato, mamo, jesteście! Ja, ja, ja prawie już to miałem. Ja prawie byłem bogaty. Prawie mi, mi się to udało, ale niestety. O, proszę oddać pieniądze i to w tej chwili. A ty idziesz za kratki. To, co zrobiłeś, o tak, zasługuje na surową karę. Moi drodzy, jesteśmy w centrum najważniejszych wydarzeń. Do finału doszła wielka, wielka akcja. Dzieciak wrócił do rodziców, odzyskali również pieniądze, a nasz porywacz trafił do więzienia. Czy chcecie Państwo powiedzieć kilka słów? Ja chciałabym tylko powiedzieć, że nasza policja jest niezastąpiona. I telewizja, i detektywi. Bardzo dziękujemy za pomoc. Och, to były najgorsze dni w naszym życiu, ale teraz jesteśmy szczęśliwi, bo nasze dziecko z powrotem jest razem z nami. Dziękuję bardzo, że byliście razem z nami. Czekajcie na kolejne wiadomości prosto ze świata Toca Life World. Do usłyszenia już w kolejnych wiadomościach.